Globalizacja jest wszechobecna, biznes jest w sieci. Eee, twórcy Facebooka mówią, że jak cię nie ma na Facebooku, to, to cię nie ma. Ciągle nie ma mnie na Facebooku, <laughs> ale oczywiście rozumiem jego rolę, wagę tych mediów społecznościowych. Eee, biznes jest globalny i Polska nie będzie wyspą. Jak czasami słyszymy, że jesteśmy wyspą. Jesteśmy całkowicie zintegrowani ze strukturami, e, powiązani bardzo często kapitałowo. Mamy globalnych inwestorów inwestujących duże pieniądze na naszych rynkach. Dzisiaj biznes musi, polski biznes, tak? Jeśli możemy mówić o polskim biznesie I T, on dosyć, dosyć często jest już kapitałowo tak wymieszany z globalnymi firmami, że często jest niezwykle trudno powiedzieć, co jeszcze pozostaje tylko i wyłącznie polskim przedsięwzięciem, tak? Tak długo jak nie mówimy o małym i średnim biznesie, bo te często pozostają lokalne, ale, ale duże biznesy często już, już nie pozostają tylko i wyłącznie w polskich, w polskich rękach. Ale globalizacja postępuje, będzie postępować coraz dalej i wygranymi będą ci, którzy na tej mapie takich globalnych trendów wychwycą te momenty, które wychwycą te właściwe, właściwe trendy, tak? To znaczy kiedyś, jak rynek rósł, był w takiej fazie dynamicznego wzrostu, wszyscy byli w stanie rosnąć. Biznesy wszystkich firm, małych, większych i największych, wzrastały. Oczywiście ci bardziej operatywni rośli szybciej, ci może mniej i przeciętni wolniej, ale wszyscy wzrastali. Dzisiaj ten nurt rynku, nurt tej rzeki rynkowej jest bardziej selektywny i premiuje tylko i wyłącznie tych, którzy potrafią, mają wystarczająco kapitału, mają odpowiedni pomysł, strategię i którzy bardzo często nie są, potrafią dobrać sobie taką strukturę akcjonariuszy albo mają na tyle, na tyle, na, na tyle dużą charyzmę, żeby powiedzieć, może czasami narzucić, powiedzieć, e, e, przekonać akcjonariuszy, że to jest właściwy kierunek dla organizacji. Nie ma nic gorszego niż na skutek właśnie takiej globalizacji, kiedy do, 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 naszego, do naszej firmy dochodzi inwestor, który z jednej strony wnosi porcję kapitału, ale okazuje się, że jego wizja rozwoju jest zupełnie inna i firma nagle traci to momentum, traci tą trakcję, tak, że nie, nie jedzie już jak sprawnie poruszający się wehikuł, pojazd podanym, przemieszczający się w danym, obranym przez siebie kierunku, tylko zaczyna, zaczyna gdzieś gdzieś szukać jakichś innych, innych dróg, ale bardzo często nie w, nie w miejscach i nie na polach, do których ma kompetencje. To jest taki fałszywie, fałszywie pojęta dywersyfikacja. Powtarzałem to w czasie tej naszej rozmowy, że kiedyś był czas na robienie wszystkiego dla wszystkich. Dzisiaj w fazie globalizacji trzeba mieć swój własny wytyczony kierunek. I taką receptę i taką radę dawałbym wszystkim tym, którzy, którzy planują biznes w czasie, w czasie globalizacji, bo muszą mieć oprócz pieniędzy i kapitału, który zawsze można, można pożyczyć bądź zdobyć, trzeba mieć jasno, wyraźnie skrystalow-, taką ustaloną wizję, co chcę robić i czy oby na pewno ja mam kompetencje i mam know-how do tego, żeby, żeby na danym rynku się znaleźć.